Wspaniałe miejsce, zapraszamy serdecznie.
No.
To dla Filipa pozdrowienia.
Ja bym chciał pozdrowić moją mamę, bo moja mama jest super babeczka.
Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Może poznajecie tę drogę, a może nie. Właśnie zmierzam sobie na nocny market w Warszawie. No i plan jest taki, by jak najwięcej zjeść, jak najwięcej popróbować w zasadzie, bo nocny market to jest zawsze dużo ciekawego jedzenia, no ale możliwości każdego człowieka są w jakimś tam stopniu ograniczone, żołądki są ograniczone, więc stwierdziłem, że jak tutaj spróbować jak najwięcej, jak to zrobić, żeby to przeżyć. No i stwierdziłem, że mam was zebranych na grupie na Facebooku BEKONOLODZY STOSOWANI i że może ktoś z was będzie chciał mi pomóc. Parę osób się znalazło, przynajmniej zadeklarowało się internetowo, że przyjdą. Mam nadzieję, że ktoś przyjdzie, że nie będzie wtopy, bo wiecie, na czym to polega. Ktoś zamówi coś, ktoś zamówi coś innego, kolejna osoba jeszcze co innego, no i razem można się tym wszystkim fajnie podzielić. Z tego co widzę, samochodów jeszcze mało, jest godzina 17. Idealny moment, żeby zjeść coś na nocnym markecie bez kolejek. Możecie się zapisać w ogóle do tej grupy BEKONOLODZY STOSOWANI na Facebooku, link macie w opisie. W opisie. Wszyscy są, nie? Także co my tutaj mamy w ogóle? Jest pizza i nie pamiętam już, czym ona jest, ale to jest pizza z mąki i wody. Zamówiłem dwie pizzki w mące i wodzie. Zobaczymy. Jemy! Generalnie to takie vlogi, które są bardziej na spontanie kręcone, to często wychodzą lepiej niż jakieś tam zaplanowane.
Ten ser trochę smakuje jak w tym, w haczapuri gruzińskim.
No!
Ale dobra,
Takie trochę haczapuri, rzeczywiście. Ale dobra. To jest kebabik od Kamila. My fucking street food story. To jest co?
To są szaszłyki z kalamarów.
Szaszłyki z kalmarów. Pączki na słodko i słono. Cóż tu masz?
Są pączki z słonym karmelem i orzeszkami, a to są z srirachą i kolendrą.
Aha.
I coś tam płatki chili, coś tam, coś tam.
Deser w sumie w międzyczasie.
Pokaż tego. Proszę bardzo, spróbuj jak
Ramen z shiso. Kaczuszka taka fest. Akurat tego ramenu nie jadłem u nich, bo na Hali Gwardii jadłem ich. No jadłem kilka. I?
Ruben, udawany wege Rumen.
Udawany wege Ruben. No zobaczymy, cóż to będzie. Już nadgryziona wprawdzie. Kanapka z pastrami. Ale nie ma pastrami, tylko jest burak za to. Kto to wymyśla? Kanapka z burakiem, no. Czemu to się pastrami nazywa, to nie wiem.
To jest, proszę Państwa, wypadek, którego ja byłem powodem.
Moje piwo.
Wygląda pięknie. Kolejne lodowe ciacho. Te są karmelowe z popcornem, a te?
Ciasteczko czekoladowe z lodami waniliowymi.
No, brzmi pycha. Troszkę wiecie co, ja się boję o te kanapki lodowe.
Że nawet zaraz się rozjadą.
Żeby szybciej je zjeść.
Że rozpłyną się. Także ja chyba sobie najpierw zjem kawałek. A, to jest dobre.
Zimne!
Mhm. Prank.
Tak, prawie.
Kanapki lodowe. Mega spoko. Polecam. Tutaj jeszcze jest druga wersja. To jest, już nie pamiętam co.
Ciastka czekoladowe i wanilia.
Pierwszy z góry.
Tak. Najlepsze okruszki. Okruszki? Tutaj talerz brazylijski, dużo mięsa, a to jest tam da da dam, bycze jądro. Jakie to jest dziwne.
Przedziwne.
Czy to dobre?
I to cytryna do tego, czy jak?
No możesz skropić, tak, ja bym skropił.
Dobra, skropię. Proszę bardzo. To jest fasola czarna, to?
To jest fasola, tutaj też jest ona.
Bo to jest dodatkiem, tam albo frytki, albo fasola, albo... Pani wie, że to najbardziej pasuje.
Spróbuję zaraz byczego jądra. Nie spodziewałem się, że dzisiejszego dnia coś takiego zjem, szczerze mówiąc. Tak to wygląda. Nowy sposób jedzenia byczych jąder pałeczkami.
Jak kiełbaska.
Smakuje jak mięso, no. Kiełbaska.
Jak kiszka ziemniaczana. No dobre są, naprawdę.
Jak dla mnie...
Jakbyście nie wiedzieli, że to są bycze jądra, to w ogóle byście nie mieli problemu.
To byście to... To bycze jądro naprawdę nie jest złe. Nie jest złe, nie jest złe.
Znaczy nie jest złe, ale żeby czymś porwało, to takie jest nijakie, no według mnie.
Ale... No bo... No drugi raz bym nie kupił. No bo z czymś musiałbyś je zjeść, a wziąłeś samo, no.
To jest takie, wiecie, w stylu o kurde, bycze jądro. Nigdy nie jadłem, to spróbuję, nie?
Nie, no ona ma dziwną konsystencję.
Na tej zasadzie. Nie wiem, co tu próbować.
Mięso.
No tak, wiadomo, że mięso.
Czuć, że przeszło to mięso dobrze.
No, troszkę się robiło.
O które oni musieli to wstawić.
Wszystkiego po trochu jest, nie?
Są trzy różne, tak. Wieprzowina, wołowina i kurczak chyba? Tym brazylijskim mięsko spoko, ale te dodatki takie...
Suche.
Te frytki takie słabe.
No. Takie na zasadzie zapchaj talerz.
No, ananas w cynamonie, ale taki grillowany, tak?
Ale on był pieczony, tak?
Tak, grillowany. No on jest narożnie normalnie
Grillowany.
Narożnie, okej.
nabity i się kręci.
Pachnie ładnie.
Jak pachnie, no.
Z drugiej strony wygląda lepiej.
Spoko.
Ale lepszy niż surowy, mam wrażenie.
No tak.
No, fajne.
Ja lubię ananasy.
Robale! To jest robal, jedwabnik. I ja go zjem teraz. Słodkie. I takie... Mówiłeś, mączne, nie?
Taki solony karmel, tyle że robak.
Chcecie spróbować tutaj tych... Nie wiem w sumie, czy każdy po jednym weźmie po prostu w ciemno. To jest na bank wege, to okrągłe.
To okrągłe.
Pani mówiła, że z warzywami.
Ja bierę to.
Spróbuję to rozkroić chociaż na 4.
A może zgadniesz, czym to jest? To, co zjadłeś. Bo ja nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Wiem tylko, że to było w Sajgonce.
Nie mam zielonego pojęcia, co to było.
No tak po kolorze to może krewetka.
A na krewetka wyglądało.
No, ja zjem tego pieroga.
Kwiatek. Wygląda jak kwiatek.
Cóż to za sushi?
Widzę awokado, widzę tykwę.
Bardzo dobrze, jakaś rzepa czy coś takiego marynowanego.
Pewnie tak.
I grzyba.
Sushi?
Sushi nie sushi, bo bez ryby.
Sosik.
No niestety, no psuję tutaj smaki mięsne, wybaczcie.
Nie mięso, oj, ryba to nie mięso.
No powiem.
Spoko. Całkiem sweet. Kolejne jedzenie, to jest w szoku, nie?
Tak.
Fryty?
Kanapeczka z szarpaną wołowiną, z sosem hoisin chyba i marynowane mango bodajże. A tutaj z jakimś majonezem, właśnie majonez mango, prażoną cebulką i tak.
Jalapeno. To jest kanapka. I jako się ugryza. Ta bułeczka taka fajna.
Jak maślana.
No wiesz, o ile się nie brzydzisz, to wiesz.
No to mięsko dobre.
<laughs> Zmagania z sushi.
O.
Właśnie.
Mega spoko.
Wybierzemy i próbujemy, dobra?
Dobra.
A jak zasmakuje, koniecznie do melody idziemy po więcej. Wanilia, mango z kardamonem i słony karmel.
To ja biorę to.
Spróbuj środkowe.
Jak to tylko...
Dużo, dużo nie żałujemy sobie.
Nie żałujemy?
Tak się robi promocję.
Dokładnie.
Dobra, jedzcie.
To słony karmel.
A to mango z kardamonem super.
Polecam na pewno drinka arbuzowego na nocnym, no i kanapki lodowe od Franka dają radę. Daję okejkę.
Tak samo, kanapka lodowa.
Kanapka lodowa.
Szczególnie ta z popcornem była fajna.
A i oczywiście kanapka lodowa z Franka.
Te żołądki były po prostu tak dobre z tym sosem i z tą pitą, to było tak dobre.
Ja tutaj się muszę z kolegą zgodzić, że ten kebab z żołądkami od My Fucking Street Food Story jest najlepszą rzeczą, jaką jadłem na nocnym markecie w tym roku.
Jeśli chodzi o te kanapki lodowe, no to okej, smaczne były, ale mnie jakoś osobiście nie porwały. <laughs> Bardziej smakowały mi chyba lody mango cardamom z Melody, aczkolwiek no chyba troszkę trudno porównywać. Na pewno te kanapki lodowe z Franka są dobre. Jeśli chodzi o te robale i jeśli chodzi o te bycze jądra, no to to są takie rzeczy, wiecie, ani jakoś super smaczne, ani jakieś, nie wiem, obrzydliwe czy niesmaczne. To raczej tak na zasadzie właśnie spróbowania sobie czegoś nowego, czegoś dziwnego. O kurde, bycze jądra, kurde, ale to brzmi, kurczę, spróbuję. No, na takiej zasadzie. I jeszcze jakbym miał wskazać coś, co mi bardzo smakowało na nocnym markecie, to pizza z mąki i wody. Bardzo dobra, nie wiedziałem, że w takich warunkach street foodowych da się zrobić tak dobrą pizzę, aczkolwiek no tutaj piec został zaprzągnięty odpowiedni, opalany drewnem. <laughs> Ładnie też to wygląda. Te pizze są dość małe, co akurat na nocnym markecie jest dla mnie plusem, no bo zamówię sobie jedną taką pizzę i mogę coś jeszcze zjeść po tym, jak zjem pizzę. Aż tak się nie zapcham, dzięki czemu będę mógł spróbować o wiele więcej rzeczy. Cena jest może kontrowersyjna, no bo to jednak jest mała pizza bardzo. Lubię, kiedy właśnie na nocnym markecie, czy na jakichś tam zlotach food trucków jest możliwość kupowania rzeczy w mniejszych porcjach, po to, żeby móc spróbować większej liczby dań, żeby poznać więcej smaków. No wtedy myślę, że też o to chodzi w takich eventach. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się ten chaotyczny vlog podobał. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!